Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w kolejnym odcinku z gry Garry's Mod w trybie e, Hide and Seek. I razem ze mną są Bloody,
Hallelu!
Flothar, Paweł,
Witam.
Cześć!
Plaga i Admiros.
Yo!
Uf, uf.
<laughs> Łof, łof.
Czemu mnie Paweł bije?
Znalazłem cię!
Tak, ogólnie rzecz biorąc, dzisiaj,
Wow!
Aha, bo to był bóg.
dzisiaj sobie gramy na Halloweenowej mapie, która jest straszna, tutaj straszy.
Tak, zbliża się Halloween.
Ogólnie rzecz biorąc, ja na tej mapie już miałem okazję grać, aczkolwiek moja
Mhm.
Oszust.
ekipa jeszcze nie miała okazji grać, więc dla nich będzie tu wiele niespodzianek, które przyszykowałem dla nich.
Oszust. Oszust.
No ładnie,
<laughs>
Oszust.
Cheater.
ładnie.
<laughs> Cheater, oszust.
O
Max Cheater?
Nie, nie, Bloody
nie, ja będę
Max.
cheater.
szukał, nie chcę.
Max cheater. Bloody cheater też.
O, siema.
Witam,
Stary.
A to już! O Jezus Maria, ja się w ogóle nie skapnąłem, że to już.
witam.
No.
Dobra.
E, e, e.
Wyżej?
Tak to już.
Nie.
Ej, gdzie tutaj mamy...
No to jest ciemno.
Uhuhuhu. O nie!
What?
O kurde.
O, Blady.
What the fuck?
Przestraszyłem się.
O tak.
No tak, tu jest ciemno, bo to jest taka mapa, gdzie
Hmm.
A tylko ty masz latarkę, nie?
musimy po prostu... Tylko szukający ma latarkę.
Aha.
Szukający
Aha.
Zaraz was znajdę,
tylko ma latarkę. To jest właśnie...
Mówisz, że tu... Mówisz, że tu straszy, Bloody?
znajdę was w więzieniu.
Wow!
Tak, to straszy.
O, piesełek.
Co? No spoko. A to taka mapa.
Ej, Max, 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 chodź, chodź, chodź. Tutaj, tu
To jest? O, o.
Ale ja was
patrz, tutaj, na lewo, tu
Widzieliście to?
wszystkich widzę.
na lewo.
A! On nas goni, Bloody!
Na lewo. O nie, szybko uciekaj!
No cały czas za wami szedłem.
Uciekaj!
Kurde!
Szybko!
Biegnij!
Admiros, uciekaj! Uciekaj,
Hmm.
Biegnij, grubasie!
Max!
No przecież uciekam!
Uciekaj, Max!
Nie umiem
Hmm.
Max, ratuj się, ratuj, ratuj dupkę!
uciec, grubas!
Może też wyłączę latarkę, żebyście mnie nie widzieli.
Złapię.
Nie, nie, no to jest...
Kurde, no.
Gdzie ten pieseł?
Co się dzieje w ogóle?
Bez latarki to średnio.
Cześć.
Ja,
Ja to zginąłem w ogóle, spadłem w jakąś przepaść pułapkową.
ja przepraszam bardzo, ale ja nie wiem, gdzie ja tutaj mogę iść, nie?
O. O.
Nie ma nikogo!
Ej, zgubiłem Admirosa, ale numer.
Jest, jest, Teletubbies.
Ja też, ja też go zgubiłem, ale...
Hmm.
<coughs> Nie wiem, jak to się stało.
What?
To...
Ale numer zgubiłem Admirosa.
Wow.
Okej, dobra, jestem gdzieś, jestem
To tu w ogóle jest porąbana
Ja jestem...
gdzieś, nie wiem gdzie.
mapa.
A!
No.
Ej, what the fuck?
Tu ludzie nie żyją.
Czemu zginąłem?
Pułapki są normalnie porozrzucane.
Ej, zginąłem, ale... Bez...
Albo są pułapki, uważajcie. Tak tylko was
No.
Fajnie.
Jakie pułapki?
ostrzegam.
Fajnie.
Normalnie są pułapki, można zginąć i zostać szukającym.
Jak tu jest... Tu jest jakiś rytuał był odprawiany na środku.
No jestem właśnie szukającym.
Już to jest jakaś...
Ale bzdura, nie?
O kurde.
No jest.
Nie, nie wchodź w, pe nie wchodź w ten pentagram, <laughs> Admiros.
Harry Potter! Co ty zrobiłeś tutaj? To jest jakiś...
Wejdź.
Co tu się dzieje w ogóle?
Wow!
Coś się dzieje? Nie.
A co, ktoś wszedł w pentagram?
Ta,
Harry Potter rzuca
No wszedłem.
Harry Potter.
jakieś demoniczne zaklęcie.
<laughs> Jezus Maria!
Co się
Co się stało?
Poczekaj, ej,
stało?
Co? Co się stało?
odsuń, Flothar, odsuń się, ja też chcę wejść.
Paweł założył.
Dobra, odsuwam się.
Jezus, babka horror.
Przywołanie!
Ja pierdzielę.
<laughs> Żegnajcie!
Tak, Chiose, Chiose no Jutsu.
Paweł i Blady jeszcze
O nie.
Tu, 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 tu,
zostali, cholera
<laughs>
tu, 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 tu.
jasna.
Normalnie coś mi...
Aha, dobra. My Bladiego musimy złapać, okej.
Hehe,
Dobra, zostałem
O!
mam go.
złapany.
Został Paweł.
Gdzie jest Paweł?
No i w ten oto sposób nie złapałem nikogo, a i tak i wygrałem.
Ale... O.
A widzisz?
O.
Wow!
Wow,
Tu jest
O.
Plago!
screamer normalnie.
Co to jakieś...
To był screamer!
No są... Tak!
Gdzie wy jesteście?
Dokładnie.
Cześć,
Macie tu
Fuck you
Teletubisiu!
screamery?
far.
Czekaj! Kurde.
<laughs> Tak,
No,
Co jest grane?
tutaj są, zdarzają się czasami streamery fajne.
przegapiłem najlepszą akcję.
Jejku, niezły screamerek tutaj był.
No.
No, ja dlatego tak krzyknąłem, się przestraszyłem.
Kurde.
<laughs>
Ale dobrze, że ja tam nie podszedłem, bo jakbym był bliżej, to bym się wystraszył.
Nieźle. Fajna mapa.
No, ciekawe.
Dobra, Plaga, idziemy,
Hmm.
Ale jak, jak te pułapki, że tak powiem, wykryć?
chodź do windy.
Kurde, tu nic nie widzę.
Eee, nie wiadomo.
Um, um, jest, jest mały.
Trzeba znać mapę. <laughs>
Właśnie, trzeba mapę znać.
Nie. Ojej.
O, się kurna.
Gdzie jesteś?
No, ta mapa to jest najstraszniejsza mapa ever.
O! O!
Najgorsza mapa.
Siemanko.
Hej!
Ej!
Siema.
Dzień dobry.
Hej! <laughs> Cześć!
Witam, witam na moim
Witam panów, witam
Piątka.
piętrze.
panów.
<laughs>
Witam,
O, gdzie się
Chodźcie.
witam, witam.
chowamy?
No dobra, idźmy.
Chodźcie szybko!
Tutaj
Ej, radzę
Gdzie
dobra.
wam się schować, szybko,
O!
jesteście?
mało czasu zostało.
Max, zamykaj.
No, próbuję!
E,
Nie działa!
No zrób coś.
e,
Co jest?
E...
Nie działa!
Czemu tu się...
e,
Dobra, chodźmy stąd.
Admiros.
Chodź tutaj.
Admiros to nie... A tutaj? A tu działa? Ty no nie działa, ej.
Paweł, co ty
Działa.
Kogo, kogo tu złapać?
robisz?
O!
A oni przyjechaliście skądś stąd.
Kogo złapać pierwszego?
No właśnie ja nie wiem jak, jak to działa.
Ej, gdzie jesteście?
A!
e,
E, może...
O, nie.
Paweł jest na głównym holu.
Cześć.
Uwaga.
Co to było?
Tam tutaj jesteś, Harry Potterze?
Aha, tu jest zejście.
Tak, jestem sam.
Dobra, schodź, dobra, schodzimy. Tu się ukryjemy.
What the fuck? Co?
Nie ma.
Dobra, weź.
Dobra, tu się ukryjemy, tu nas nie znajdzie.
Weź mnie.
Dobrze.
Myślisz?
Ej, stwórzmy może jakiś ten, tak wiecie, żeby się spojrzeć w jego stronę.
No.
Dobra.
Hmm.
Co ty, on tu tak nie będzie wiedzieć, żeby tu zajrzeć, nie pomyśli o tym, nigdy
E,
My...
nas tu nie znajdzie.
<laughs> No nie wiem.
No.
Ej, oznaczmy to miejsce. O.
O, dobry pomysł.
o, co to jest?
<laughs>
<laughs> Nie!
<laughs>
Ej, no patrzcie, no co to ma
Ło, jakiś kam...
Co się
być?
Co?
stało?
Czemu ja nie żyję?
Eee,
Co jest?
Umarliśmy wszyscy.
to była jakaś super mega pułapka.
Zginęliśmy.
No.
Aha.
To jakaś...
To jakaś...
Ej, to była jakaś pułapka.
To gdzie wy byliście?
To...
Dokładnie.
Wszyscy zginęli, nie?
To była najlepsza
Tam...
No co ty?
pułapka ever.
Dobra,
Ej, trzeba, trzeba, trzeba
Aha.
chodźcie do windy, szybko!
stąd wyjść, trzeba stąd wyjść.
Do windy,
Szybko do windy!
Dobra runda.
Krzysiu!
Kurde.
Szybko!
<laughs> Harry?
Dobra runda.
Jak to?
Żegnaj, Harry Potterze.
Ha, żegnaj! Harry Potter
Yeah!
Żegnaj.
Ała,
został!
Jak tu jest ciemno.
ała, ała.
Dobra, uciekliśmy, jest ciemno, ale na to tu chodzi między innymi.
Frajerze Harry Potterze.
Dobra, O.
Dobra, ale gdzie, gdzie tu jeszcze można pójść?
Zobaczymy zaraz.
Szybko, lecimy!
Spokojnie.
Otwier otwórzcie, otwórzcie drzwi.
Otwórzcie to.
O nie.
Dobra, szybko, idziemy!
Otwarte.
No przesuńcie te łapki.
Gdzie ja jestem?
O Jezus Maria, ja pierdzielę!
O, usłyszałem tego screamera nawet.
No nieźle.
Jesus! What? To jest hide
W ogóle nic
Dobra.
and seek, a nie horror map, ej, no come on.
nie widać.
Ej, tędy, Admiros!
Kurde.
Admiros!
Już do was idę.
Tu nie ma żadnych miejsc do chowania się!
Okej.
Idę, biegnę.
O nie. Dobra, jestem.
O nie.
Belkownia.
Admiros, ej, tutaj jest lepsze!
Paweł się przetransportował.
Jestem schowany, dobra.
Gdzie jesteś?
Admiros, cofnij się! Tutaj! Patrz,
Nie widzę cię.
To jest grane.
tutaj!
A jakbym zrobił tak?
Patrz
Gdzie jesteś?
O.
tutaj, widzisz?
Nic nie widać.
Tam?
No, tam jest lepsze.
Tu?
Jesteś pewien?
No właśnie, tam nie krępuj się.
Jasne, jasne.
<laughs>
Nic tu nie ma, jakiś manekin tylko, what the fuck.
No, klimatyczne miejsce, co nie?
Manekin.
Idealne dla piesełów. Żegnaj, panie Pawle.
Wow.
Żegnaj.
Ej, what the fuck?
<laughs>
Yy, ja jestem skirany.
Wow! Aha!
<clears throat> Taka
Czy mi się wydaje,
Dobre miejsce, co nie?
fajnie.
czy mi się wydaje, czy na ścianie jest namalowany Pyramid Head z Silent Hilla?
Mm, bardzo możliwe.
Czy, czy on
Nie wiem.
Takie śmieszne.
tam kurna stoi?
<laughs>
<laughs> Bardzo możliwe.
Co wy tu
O, o.
Zależy, gdzie jesteś.
rysujecie sobie?
A kto tak się
O, pan Admiros.
Ładne rzeczy.
gości szuka?
Cześć, Bloody.
Ja szukam.
Bloody, widzisz mnie?
Ej,
Powolutku.
Ej, Bloody, widzisz mnie?
chłopaki. Tu, ps, ps.
Witaj, Admirosie. Dzień
Troszkę cię
Widać się.
dobry.
widzę. Wiesz, poczekaj, pomogę
Ogórek ci wystaje.
Cholera, zakryj mnie tą drugą, o.
ci.
<laughs>
Kurde, ja nie wiem, gdzie wy
Poczekaj, pomogę ci.
Dobra.
jesteście.
Do góry ją daj, do góry ją daj.
Tu nas nie widać.
Ej, co ty robisz?
Admirosie, tu nas nie widać.
No, to tak się...
Co ty robisz? No dzięki!
A, o kurde.
Jesteśmy po prostu w bardzo klimatycznym miejscu.
O
Wow.
O, już cię nie widać, jak tam
kurczę, dobra.
Wiesz co, Bloody, naprawdę już mi pomógł, nie?
staniesz z tyłu.
Ale bokiem się ustaw, to cię nie widać. O tak,
Tak o?
Patrz się w ścianę.
bokiem stój. Po bok się, w bok się patrz.
Ale w ogóle cię nie widać, naprawdę.
Nie, w ścianę patrz.
Gdzie wy jesteście?
W ścianę.
Halo?
O, teraz dobrze.
W ścianę!
O, teraz jest okej.
Zostaw, nie
No ale ja chcę
O,
przewracaj tego, panie Admirosie.
obserwować.
witam.
Hmm, no
Dobrze, dobrze, panie
Ja...
siema, siema.
Pawle.
Sprzedaj mi ich.
Oh shit.
Co tam? Jak tam?
O, tylko się ruszaj, żeby się
No, dobra,
Gdzie reszta?
nie, nie ten...
pokażę ci gdzie, chodź.
Czemu mam się ruszać?
Nie świeciło się, że jesteśmy tutaj.
Reszty tu nigdzie nie ma, nikt nas nie znajdziecie.
Tak? O kurde.
Haha!
Jak to?
Ja stąd idę, bo tu jest nudno.
Ta, ta, ta.
<laughs>
Nudno? To możesz mieć w domu.
Blady, gdzie ty poszedłeś?
Tutaj.
Flaga. Jak?
No, znalazłeś ich już?
Siema, siema Paweł, co tam u ciebie?
A, to jesteś ty. A nie to...
Dzień dobry.
Ej, Admiros, cześć!
Wszystko w porządku.
Przepraszam, przepraszam. Już.
Tak naprawdę to okej.
Admiros! Nie zdradzaj mojej kryjówki!
Admiros miał pecha.
Pan Admiros.
Paweł, nigdy, nigdy nas nie znajdą tutaj, co nie, panie Pawle?
No nie ma opcji, żeby nas nie
O co tu
Eee,
znaleźli.
chodzi?
No.
nie wiem, po co ja stamtąd wychodziłem, ale na szczęście wiem, gdzie jest pan Paweł.
Taką miał miejscówę, no.
A tam byłem chyba.
Tak?
Aha, nie, nie byłem tutaj, nieważne.
Tu nie.
Możesz szukać, bo już wyszedłem specjalnie.
Tak, wyszedłeś stamtąd?
Halo?
No tak, no bo przecież wiesz, gdzie jestem.
Tu jest przemega opcja, nie?
Bez sensu, żebym tutaj wchodził.
Przecież tu jesteś cały czas.
Tylko bez latarki
O,
Nie ma mnie tutaj!
trudno tutaj dotrzeć.
Co to za oszustwo?
O, Bloody!
Naprawdę mnie tu nie ma!
Chodź,
Na
no szkoda.
chodź, chodź, chodź,
pewno?
Szkoda,
chodź, chodź, chodź.
O nie!
że nie mamy latarek też.
Kurde,
Wow!
O, shit, Blady wie, gdzie ja
złapał mnie.
No chodź, chodź Paweł.
jestem.
Powiedz mi, gdzie
No ja wiem w
<laughs>
jest.
sumie, gdzie jesteś.
Blady, nie zdradzaj, błagam.
To, Paweł, już jesteś znaleziony?
No dobra, nie zdradzę ci.
<laughs>
Jakim cudem? Czy nie dotknąłem cię nawet?
No właśnie, ja nie wiem. Przez ścianę coś mnie dotknęło.
A, to może przez ścianę cię Blady dotknął, albo Flothar.
A, można tak też, no.
Hmm.
Można, można.
No nie wiadomo gdzie jest, gdzie, nie wiadomo gdzie jest Max, wiecie?
No.
Ej, może tutaj, w
Nie wiadomo, rzeczywiście.
Kurde.
Nie!
tym budynku, Admiros!
Nie, Flothar!
A, przecież Max jest tu, ja go widziałem wcześniej,
Hmm.
O, po, o,
zapomniałem.
Nie, nie, zostawcie mnie, nie!
chodź, chodź, chodź.
Fuck!
O.
Fuck.
Ale cię, ale cię
O, ale...
No ładnie.
załatwili, Max.
Max, gdybyś nie
Eee.
No.
krzyknął, że tutaj, to bym udał, że ciebie nie widzę.
Ej, patrzcie, jakie
Tak?
Niepotrzebnie,
O.
creepy lustro tu jest.
no.
<laughs>
A skąd mogłem wiedzieć, jakie masz intencje, ty?
Jakie masz intencje?
Dobra.
O, Max jest szukający.
O, to teraz mamy, musimy coś wymyślić, super.
Maxi, Maxi, Maxi.
Dawaj.
Aktywacja windy, szybko!
Do góry.
Nie, dobra, jest.
O, jesteście przy windach, dobrze.
Nie, nie jesteśmy.
Mhm.
Admiros się tak żartował, żeby cię zwabić.
Czy jest jeszcze miejsce?
Dobra, dobra.
Haha, hitasie.
A, tak, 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 tak.
<laughs> Ha, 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 ha.
Dałeś się nabrać. Ha, ha, ha.
To tak, ogólnie rzecz biorąc...
Macie dziesięć sekund.
Szybko!
Szybko, szybko, szybko.
Fajnie, jak zapalę latarkę, to, to troszeczkę widzę, <laughs> faktycznie.
Dawaj, uciekaj.
O! Ktoś przebiegł koło mnie, o dobrze.
My nic nie widzimy.
Ktoś koło mnie przebiegł, widziałem. Jest, panowie! Cześć!
Okej.
Jeden.
Nie ma mnie tu.
I biegnę za drugim.
Szybko do pentagramu!
Nic z tego!
Teleportacja!
Nie ma to jak przyjść prosto do Maxa.
Kurde.
<laughs> Przebiegliście koło mnie dokładnie tej...
<laughs> Ja, ja miałem tą samą sytuację teraz właśnie, nie?
Na trzy sekundy przed rozpoczęciem rundy.
Cześć, Flothar.
What?
No nie!
Ale jak to?
Zostałem za drzwiami!
Aha.
No ale żeśmy ich zrobili, nie?
Ale... Ale szybko rundka. Ja cię kręcę.
No, szybko poszło.
Dobra, został jeden i to jest Paweł.
Nie ma mnie!
Paweł,
Paweł!
Ty oszukisto!
Paweł.
Paweł!
Przestań!
Panie
Hmm.
Paweł!
Pawle, gdzie jesteś?
Nie ma mnie!
Paweł!
Paweł!
Paweł, wszyscy czekamy na ciebie, chodź.
Co się stało? Co czemu mnie wołasz?
Paweł, chodź! Wow, co to było?
Tak taki fajny głos
Hmm.
Creeper u mnie.
udaje.
Juhu.
Paweł.
Paweł!
Kto takiego Pawła udaje?
Paweł!
Paweł!
To udaje Pawła, bo nie mogę się zorientować.
Paweł.
Mówcie.
<laughs>
Max, to ty?
Paweł.
Nie, to nie
Nie, to nie Max.
To chyba Paweł.
byłem ja.
Paweł!
Yy, Flothar?
Paweł!
Nie, ja nie, ja nie, nie potrafię takiego głosu w ogóle.
Paweł.
No kurde, kto
Paweł!
Kto udaje?
to?
Co jest grane?
Paweł!
Paweł!
Dobra, to Max udaje.
Wow, Jezuniu! Jo!
Dobra, ej, Admiros, pokażę ci
O nie.
Ten pokój mi się strasznie nie podoba.
coś creepy mega. Admiros, chodź za mną, pokażę ci coś creepy.
Wow.
To jest strasznie
Admiros?
Creepy to jest ten głos na T
creepy.
Co tu jest?
S-ie.
Ty, co to,
Admiros!
Creepy głos na T
co to ma być?
Lustro.
S-ie?
Te lustro też jest creepy.
Poczekaj, bo...
Wiecie,
O co chodzi z
Powiedz,
nie,
tymi typami
powiedz,
wiecie co jest, wie, na tej
tutaj?
aż sobie odpaliłem T S-a.
mapie, na tej mapie, na tej mapie jest jedna najstraszniejsza rzecz.
Powiedz coś tym creepy głosem ktoś. Teraz nie powiem.
Zdjęcie Admirosa na kiblu.
No.
Nieprawda.
No, to jest zawsze w szoku.
To jest najbardziej creepy obraz tutaj.
Ej, ale pokażę wam jeszcze coś creepy. Max, Max, chodź, chodź za mną, patrz, co ci pokażę.
Admirosie, gdzie jesteś?
Chodźcie tu niżej.
To Paweł mówi.
Patrz na to, to jest dopiero creepy pomieszczenie.
Paweł.
O tu, patrz tu po drugiej stronie, patrz na
Co, co, pokaż mi.
Lago.
to.
Pokaż, pokaż mi creepy.
Gdzie jesteś?
Patrz, jak to wygląda.
A może to pan Paweł udaje ten głos?
Ło!
Uuu!
Co wy tam macie?
Creepy?
Pokażcie.
Bloody! Ty chamie! Zaprowadziłeś mnie tu specjalnie!
Ty.
<laughs>
<laughs> I co, creepy Admir... Max? Creepy, co nie?
No, creepy, creepy, kurde. Ty szukaj, szukaj lepiej Pawła, a nie!
<laughs> Mówiłem. Mówiłem, że to creepy miejsce.
Nie ma Pawła, zginął.
Próbuje mnie nastraszyć zamiast Pawła szukać.
Pawła już nie ma.
Ej, Paweł gdzieś tu musiał się w głównym korytarzu schować na pewno.
Dobra, już wiem, kto udaje ten śmieszny głosik.
Paweł. Paweł,
No to Paweł był od
Pan
Paweł.
początku.
Paweł.
No nie, no co ty?
Pan Paweł? Od kiedy ty masz taki głos, panie Pawle?
W życiu bym się... Ja to myślałem, że Flothar albo Max, to nie?
<laughs>
No, ej, Paweł pierwszy raz używa takiego głosu, co nie?
Nie? No widzisz.
Nie spodziewałem się tego po panie, panie Pawle.
A nie Pawle.
Inna wersja.
Panie Pawle, może jakaś podpowiedź dla odmiany, co nie?
No.
Podpowiedź? Nie, może lepiej nie, bo za was za dużo jest.
No dawaj jakaś
Paweł, wejdź!
Może w komputerowni się, Paweł, schowałeś.
podpowiedź, już mało czasu zostało.
Paweł wyjść?
Gdzie on jest?
Nie, no co ty?
To jakiś kurna gremlin, ej.
No, panie Pawle.
Nie ma.
Paweł Gremlinie, dostaniesz skarpetę, no
Wow!
Paweł Gremlin.
O!
chodź.
Nie ma, nie ma Pawła.
Pumpkin King.
Panie Pawle.
Keep out. Nie no, to go nie. Gdzie on się schował do cholery jasnej?
No nie.
Kurde.
Nie ma nikogo.
O, chyba go widziałem, widziałem, widzę go! Tu jest!
Bierz go!
Padaj!
Jest tam!
Wow.
Bierz go!
Zostaw mnie, chamie, prostaczku.
Szybko, mało czasu jest!
Bierz go!
Plaga, wskakuj za nim.
Gdzie?
Widzę go! No nie, nie
Gdzie on jest?
Był tam w tym pomieszczeniu!
zdążyłem!
Który?
Kuchnia, jadalnia!
Nie!
O. Znaleziony jesteś, Paweł.
Stołówka!
Kurczę, posuńcie się, co to za miejsce?
Nie, poczekaj!
<laughs> No już koniec rundy jest, ej!
No, można tutaj przyjść.
Ej, jakie tam...
No nie.
Ej,
Ojej.
Fajna miejscowa.
Come on.
widzieliście, co to za miejsce tam było?
Jest.
Idziemy tam.
No, idziemy tam, idziemy tam.
No, jest dobre miejsce.
A
O kurde.
Szybko.
nie, nie możemy tam iść.
Harry zostaje.
No
Harry, ha!
Ha, ha, ha.
właśnie, Blady, nie idź tam.
Dobra, to mam jeszcze jedno miejsce, Max. Chodź za mną, pokażę ci.
O nie! O nie!
Ej, co to jest? Plaga! What the...
Okej.
O, siemanko.
<laughs> Plaga, żyjesz?
Okej, a wiecie co? No. No mnie tu nie znajdzie, nie ma
O co się stało?
Wleciał w
szans.
Dobra, dobra.
szparę między tą.
Co tam zrobiliście?
Ej, chodźcie za mną, pokażę wam coś.
Nie, nie mów mu nic. Nie mów mu nic, nie znajdzie mnie, nie
Szybko.
Dobrze.
ma opcji.
A masz. A tam stoisz cały czas.
Tam jest zamknięte, a jestem pod.
Nie, nie, nie tą stronę, w drugą. O, tutaj.
Blady kurna!
O Boże! Tego nie pamiętam!
No nieźle!
Uważaj, Max, uważaj! Stop!
Uhu.
Tu jest pułapka!
Ja wiem, co tu jest.
Tu jest pułapka!
Ja wiem.
Siema, wariat.
Wiem! Ha!
Gdzie?
Uff, ale mało brakowało.
Gdzie?
Chodźcie.
Tutaj?
E...
No, skocz.
Ops.
Chodź, a Paweł?
What?
<laughs> Dobra, dobra.
Paweł, nie! Dobra.
Ej, teraz tędy, szybko, Admiros.
Paweł.
O, uwielbiam takie miejsca.
What? <laughs> Jaka kryjówa!
Musisz użyć parkour.
<laughs>
Użyj umiejętności parkour, Admiros.
Użyj parkour.
Admiros użył parkour. It's not very effective.
<laughs>
It's not very effective.
Tak.
Nie, no dobra.
Za dużo Pokemonów, kurna.
<laughs> Dobra.
Zdarza się.
Pokémon Go every
Co
<laughs>
day.
to, co to w ogóle było? Dobra.
Jejku, tu jeszcze nie byłem.
Dobrze.
No nie mów, że tu wskoczyłeś.
Ej, możecie mnie nie blokować?
Naprawdę?
Okej.
Gdzie jesteście?
Na, naprawdę tam skoczyliście do...
Co się stało?
Nie.
Okej.
Nie.
Nie wiadomo, gdzie wskoczyliśmy.
Do w, do w? Nie wiadomo.
Dobra, ja tu będę ja tu będę patrzył, czy idzie.
Idę zobaczyć.
Ja tu będę patrzył. Jest jak wy wyglądacie, jak klękacie, nie?
Co się stało?
<laughs>
Dupy wystawione, tak.
Paweł tam to zabija.
A jestem piesełkiem? Chyba jestem, jestem, dobrze.
Jesteś piesełkiem, tak.
Max. Dobra, nie.
Czekaj, Max, czekaj.
O, się! <laughs> Weźcie te tyłki!
Gdzie on jest? Na początku?
Wąchajcie sobie te tyłki nawzajem, ale mnie...
Co się odprawia?
Ty, ej, złączcie się tyłkami, ej, złączcie się tyłkami, tak?
Nie wiem, gdzie oni są.
Nie.
I widzę!
To jest chore, to jest
Żartuję.
Kurde.
chore.
Ej, ej, panowie, panowie, panowie!
Hej, Max! Max!
Gdzie oni są?
E...
Nie wiem.
O nie!
Nie!
O nie, jest Paweł!
Grane w ogóle, stary.
Dobra, nie przejdzie, nie wejdzie tu, bo on jest za głupi, Teletubiś, nie da rady!
No naprawdę tam
Hy, Paweł, gdzie jesteś?
Max tam już się
Ej!
jesteście.
ewakuował.
Flotar?
Teletubbies zaraz cię znajdzie, zobaczy.
Flotar?
Dobra, chodź dalej! O nie, Flothar tam jest na dole!
O nie! Jesteśmy otoczeni!
On próbuje
Dobra.
Dobra.
tu wejść, ale mu się nie uda.
Ej, dobra, pa, ej, chodź
Paweł,
Wow.
dalej tu!
wbijaj tam.
Jesteśmy otoczeni!
Ej, w, ra ej, w razie czego, ej, a ten, ja widzę alternatywne wyjście.
Ja czekam, ja poczekam na nich.
Nie da rady tam wskoczyć!
Na lampę, na lampę!
Nie ma.
Na pewno nie da rady?
No jak chcesz tam wskoczyć? Oh shit,
Auć.
Co
oh shit.
Uuu.
to było w ogóle?
E.
Aaaa!
Lepiej skacz, Max, skacz!
Dzień dobry.
Nie, nie udało
Chodź do mnie.
Wpadłem do
mi się!
O!
dziury. A było tak blisko.
<laughs>
O nie.
<laughs> Ale śmiesznie.
To za runda.
Psy złączone dupami, no nie mogę.
Teletubiś nie jest głupi.
Dob- dobra runda.
Teletubiś jest gruby, a nie głupi.
Dobra, szybko!
Bo one użyły dupy!
Odpalaj windę!
Dwa pieseł.
No odpalam, odpalam, no.
Teletubiś użył dupy, to.
Paweł, przestań się już wygłupiać, bo to już przestaje być śmieszne.
Nie.
Ty, ale w ogóle po co my, po co my tą windą jedziemy, skoro tam
Co? Co robię? Co, co?
Paweł.
drabina była? Byłoby szybciej, Bloody.
O,
Nie wiem, czy tam była drabina,
Nie, ta
tak.
Była
drabina
może była.
na...
nie działa, dopóki windy nie wjadą.
Hmm.
A, o to przepraszam. To nie wiedziałem.
Oh yeah.
A, no właśnie, tej drabiny nie ma przecież tutaj.
To nie wiedziałem.
Pyk, uciekamy!
Ty, Bloody, a jakby się, a jakby wejść tutaj?
Pomyśl.
Run Forest.
Co to za jakiś krzyk chory?
Okej.
<laughs> Krzyk dziewicy jakiś.
Tak.
No.
Nie, chodź Max, mam pomysł.
Sorry!
Szybko,
Sorry za mój...
Wy macie jakąś latarkę, bo...
szybko Max, szybko, szybko.
Gdzie? Gdzie, Bloody?
Nie.
Nie, nie
Gdzie?
Nie, ale
ma, nie ma.
Dobra.
Tylko ja mam latarkę.
paralizator zawsze może sobie.
Bloody, gdzie ty mnie prowadzisz?
Tu, tutaj.
Gdzie? O Jezus, gdzie?
Tutaj, chodź.
Okej, nie wiem gdzie jestem.
Gdzie ty mnie prowadzisz?
Ja gdzieś polazłem.
What the fuck?
Ty, ja cię nie widzę. Okej, dobra, widzę cię.
Patrz. Nie, to jest nie tą
No przecież ja tu
Ej, o, dobra,
stroną.
byłem!
aktywowało się.
Właśnie, drugą stroną mieliśmy pójść.
Okej.
Cofniemy się.
No nie, Bladeusz. Ja tu nic nie widzę teraz.
Kurde.
Ej.
Chodź za mną, za moim głosem.
Mhm, dobra.
Ja nie wiem, gdzie jestem, już się
O, tu.
Ja już się domyślam,
zgubiłem całkowicie.
Dobra, wbijaj, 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 wbijaj.
gdzie wy jesteście.
Widzę ciemność tylko.
Słyszałem coś.
Ja też tylko ciemność dookoła.
No.
Bloody!
Drzwi mi się otworzyły obok mnie. Co to było?
Aaaa!
O, Max, wpadłeś na mnie!
<laughs>
Okej.
No nie, nie
Oj, Max, Max.
Spoko.
Ja tu nic nie
wyszło. Pomocy!
Gdyby,
widziałem!
<laughs> Już za
Luźno.
gdyby Max nie krzyczał, to by go nie zauważył.
późno.
Ej, ale Max, Max, bo chciałem tutaj pójść.
Co wy tu kombinowaliście?
Gdzie?
Patrz, patrz Max tutaj.
Przecież tu się nie da bez latarek wejść, no jak?
Dobra, byśmy doszli. A tu jest jaśniej, zobacz.
Ładnie.
Nie, nie jest
Jak?
Tu jest chyba
jaśniej, w sumie jest ciemno.
Jak tu
ciemniej coś tu.
A co, chodź
chcesz bez...
On się boi bez latarki.
zobaczymy, co tu jest.
Jak tu bez latarek chcesz wejść?
Ej, byliście kiedyś w tym legendarnym kibelku? To jest legendarny kibelek.
Wow, nie.
What the fuck?
Od wieków nikt,
Max,
Yy,
nikt nie był.
odpal,
tu chyba się nie
Kurde.
odpal swój miecz świetlny.
dostaniemy bez latarek.
No.
Ja ci pomożę.
Legendarny kibelek.
Dobra.
Od wieków. Ej, patrzcie!
Proszę.
Legendarna... Ej, ej, chodź, ej, chodź, Admiros.
No?
Patrz, jakiś zagadkę rozwiążę zaraz. Patrz na to, legendarna laleczka.
O nie.
Czy to jest Puzzle Maps?
I legendarny przycisk. I legendarny...
Ile osób się chowa jeszcze?
Ciśnij go.
Ja się jeszcze
Aha, nie wyjdziecie już stąd.
What the fuck?
chowam, ale nie wiem gdzie.
<laughs>
Maria.
No ja to samo.
O.
Śmieszne to było.
Ja tu mam tak
Okej, wyszliście,
No
ciemno, że nie mam pojęcia,
dobra.
niezłe, niezłe przejście, naprawdę.
co się dzieje.
A co jest po drugiej stronie?
Nic.
Idę zobaczyć.
Oho, coś słyszę.
Idę ich szukać, że ty, a wy się zajmujcie zagadkami.
Dobra, dobra, dobra. Poczekaj, bo ja tu zagadkę rozwiązuję. Patrzcie, bo tu są dwa legendarne przyciski.
Ej, tu jeszcze jest... Wow. Dobra.
Naciśnij ten drugi.
W izolatkach ktoś jest? Halo, czy ktoś jest w izolatkach?
Chyba nic się nie stało.
Nie. E. E.
Ja cię
Udało mi się!
Nie, nikogo nie ma.
kręcę.
Nikogo nie ma w izolatce,
Wyszedłem z mroku.
Może coś się wydarzy przy
przestań, idź sobie.
Pere, pere, pere.
naciśnięciu drugi raz przycisku.
Zostaw te izolatki, tu nikogo nie ma.
Pere,
Ja jestem skirany.
Wydaje się.
O. Widzę znaczek, chyba to jest plaga.
pere.
O nie. O nie.
O Boże, kostnica!
O!
Nie, nie wchodzę nawet tutaj. O, u.
O, ja tu nigdy nie byłem. Co to za miejsce jest w ogóle?
W kostnicy nie byłeś? No, a widzisz.
No nigdy nie byłem w Kostnicy.
Nie byłeś w kostnicy?
A nie, byłem chyba.
Fajna miejscowa.
A, a chcesz być?
Nigdy nie byłeś w kostnicy, Bloody.
No i gdzie oni są? Bo coś ich nie widzę.
Ja też.
Coś ich nie widzę.
Hmm.
Chyba przegracie.
Ja chciałbym wam pomóc, jakąś podpowiedź dać,
Nie przegramy,
One minute.
ale naprawdę nie wiem, gdzie jestem.
spokojnie.
One minutem.
Widziałem przed chwilą szukającego.
Oh shit.
A, tu było jumpscare. Wchodzę tam.
Haha!
Jezu.
Haha! Wracaj tu!
Tam nie ma go, Admiros, bo tam jest za ciemno,
czterdzieści sekund.
Wracaj tu, Paweł!
wiesz?
Wracaj tu, Teletubisiu!
Ja wiem, gdzie on pewnie jest, tutaj.
W kanałach, znaczy w wentylacji siedzi.
Pokaż, pokaż, pokaż. Gdzie, gdzie, gdzie?
W której wentylacji?
Ucieknie mi. Nie wiem w której, no w niebieskiej, o, uciekł mi do zielo... do hangaru, do tego hangaru dużego uciekł.
Hangar!
Dobra, do hangaru, Admiro, szybko, za mną!
Już biegnę.
Nie wiem gdzie, nie wiem, zgubiłem go, bo byłem...
Tam, gdzie ten pentagram jest?
Tak, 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 dokładnie tam.
A ten pentagram teleportuje?
Dobra, dobra, dobra.
Bo a mnie ani razu nie teleportował.
Nie.
To...
Tępy gram?
Pertagram. Haha, widzę go!
To coś...
<laughs> Jesteś mój! <laughs>
Co za... Chodź ty.
Tup, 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 tup.
A ładno, co mnie bijesz, ej?
Chodź tu!
Uuu.
Ci zaraz ten miecz świetny wsadzę.
O, jaki tutaj ładny magazyn.
<laughs>
dziesięć
No jak
Ono tutaj.
sekund.
myślałeś?
Ono to.
Ej, dziesięć sekund
Dobra,
dziesięć sekund wygrywamy.
mamy, nie?
Yy, Lotar, szybko mów, gdzie jesteś, szybko,
teleportacja!
Żeśmy się zagadali.
Mów,
bo nie zdążymy cię
Ja
gdzie jesteś.
znaleźć.
naprawdę nie wiem, gdzie jestem.
Siedzą w izolatkach gdzieś pewnie, no ale...
Dobra, jestem na środku.
Na pewno.
Sam się zabiłem? A nie, jednak nie.
Uhu, siema.
Wygrałem.
Kam...
Wygrałeś jednak.
Gdzie byłeś?
A gdzie, gdzie byłeś?
Liścia mu sprzedaj.
Flothar, gdzie byłeś?
Liścia mu sprzedaj.
Yy, nie wiem,
Jestem na środku.
Plaga.
naprawdę nie mam pojęcia. Byłem w jakimś ciemnym
O!
Plaga też
pomieszczeniu.
<laughs>
O!
Nic nie
przeżył, nie?
Najlepiej.
widziałem.
O!
Dobra, teraz schowajcie się lepiej dobrze, bo ja szukam.
O, Jesus.
Tak?
No dobra.
Mówisz? Ale grozisz mi czy jak?
No.
O nie.
Tak, to jest groźba.
Możesz nam włączyć latarki, Bloody?
Groźba? Ty Max, a gdyby...
Hmm.
<laughs> Nie ma tak
Max, a
Włącz nam
łatwo, tylko szukający ma
gdyby zacząć tam?
latarki, no.
latarki. No.
No nie bądź taki. Otwierać!
Open the door!
Kuna, kuna tracimy cały
Musicie po prostu umiejętnie wykorzystywać źródła
Cicho, cicho.
czas na to, nie?
światła.
Panie Pawle, no popsułeś moją kryjówkę.
Okej. Dobra.
Paweł!
Gdzie, gdzie?
Dobra, budzę się, uwaga!
Daj mi znaleźć moją
Oho.
O,
kryjówkę, bo zaraz on tu
O,
kogo my tu
przyjdzie.
o.
Jak się
No nie, no come
mamy?
obudził.
Poczekaj!
on!
Mam!
Poczekaj!
Ale zagryzłem Maxa.
Ja tu nic nie widzę!
<laughs>
Ale wiem.
No nie wierzę, Paweł popsuł moją kryjówkę, Uber super.
Ale wiem, gdzie oni są!
O.
Wiem, gdzie oni są.
Tak?
Nic nie wiesz.
Niewiarygodne.
Gdzie są?
Okej. To było dziwne. To, co przed chwilą się stało.
<laughs> Nic się nie dzieje.
Bo kogoś widziałem.
Admiros!
Mhm.
Ta osoba była bardzo blisko.
Admiros!
Ej, bo robię moją kryjówkę.
Ej, Max!
Admiros!
Max!
Obok ciebie, chodź.
A! Ja miałem być piesełem tylko!
<laughs>
Takim ozdobą!
Znalazłem go, Bloody.
No nie.
Max!
Dobra, może się, może mnie nie znajdą.
Znalazłem chyba jeszcze kogoś, mi się wydaje.
Masz kogoś tu? O, i faktycznie jest. Hej!
Nieprawda!
<laughs>
Nieprawda!
Ja jestem
I...
Poczekaj, dogadamy.
ozdobą, ja jestem piesełem.
Dogadamy się jakoś. Chwilę, poczekaj. E...
Czas chyba coś
Dawaj to. <laughs>
Co mam, co mam
przekąsić.
Nie!
zrobić, żebyś mnie oszczędził?
No.
Chodź! Ma, mam cię.
Co za te wszystkie morderstwa, panie Pawle?
Kurde!
No, żeż ty.
Haha, złapany.
Uuu, Paweł zniknął z radaru.
Dał, dał mi latarkę.
No dobra, gdzie jest
<laughs>
Ale Plaga i
Nie bij mnie.
reszta?
Flothar dalej się ukrywają.
Nie wiem, czemu drzwi nie użyliście, ale okej.
No.
<clears throat>
Gdzie? Nie ma ich tu, nie ma ich tu.
Znowu jestem w ciemnym pomieszczeniu i nic nie widzę.
Ja
Niech tu będzie
O,
Ta?
wezmę pana...
jumpscare, ja tam nie idę.
słabo.
Really?
Wezmę pana dynię. Pan dynia się
Zaraz pandynia.
Ja to jestem w takim pokoiku, w takim
przyda.
Nie no, nie cierpię tego pokoju, nie, fuck you.
labiryncie.
W pokoiku?
To jest szok, nie?
Dobrze.
O Boże, nie.
No nie kręć.
Labirynt taki.
Hmm, gdzie oni mogą być?
Piesem się kręci dokładnie.
Uuu.
Ja nie wiem, czy bym tu drugi raz trafił nawet.
Prysznic!
Prysznic?
Kto chce się schylić po mydło? Nikt.
Ja tylko o tym marzę.
No! Co to za propozycje?
Co? Ja ci zaraz pokażę.
<laughs>
Dawaj ten miecz świetny, to ci go ws...
Mmm.
No co, no co?
Jezu.
No co, no co, no.
Ktoś się będzie schylał po
Halo?
Hmm.
mydło, ktoś będzie miecz
Dobra, tu ich nie ma.
Ja.
świetlny wsadzał.
Tu ich nie ma.
Cosplayerze.
Cosplayerze, gdzie jesteś?
Nie przezywajcie mnie!
Halo?
<laughs>
No, kos...
Czyli kto się jeszcze chowa?
Hmm.
Ja się chowam.
Nie przezywajcie mnie.
Ej, a co tutaj? Ty.
Co to jest w ogóle za
Ej, ale
O, widziałem jakiegoś
osiedle?
fajnie, okej.
pieseła, który przebiegał sobie.
Okay.
Ho, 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 ho.
Pieseły, gdzie jesteście?
Eee, w szybach.
Uważaj, piesełku, bo to może
W szybach.
Wentylacji, wentylacji.
być e, skary ten.
W szybach.
W szkle.
W szkle jesteście.
Ej! Chyba kogoś znalazłem, Max.
To! Gdzie?
Nie, to nie ja, odejdź, to nie ja.
Cofnij się.
Ja też chcę znaleźć kogoś, czemu ja nikogo nie mogę znaleźć?
Ja też chcę kogoś znaleźć.
Harry Potter skończył w
To głupia mapa.
Co?
izolatce, no.
Dajcie mi wyjść.
No nie.
Hahaha, chciałbyś.
Nic z tego!
O, one hide, one
Izolatka Harry'ego.
Został
hider.
Dobra.
Plaga.
Ja jestem schowany, dajcie sobie spokój.
Plaga też może być w izolatce w sumie.
A, bo to jest ten, lustro.
<laughs> Mam go!
Ty?
Nie!
A gdzie jest?
<laughs> Dobre! Dobre to było.
O!
A gdzie był?
Ale już miałem iść, ale mówię, sprawdzę
Pewnie w izolatce.
O, to szybko.
jeszcze. <laughs> Nie.
A gdzie był w izolatce?
Na samym środku mapy.
Nie. Na samym środku mapy między tą windą dla niepełnosprawnych.
Naprawdę?
Tak.
O!
No.
Ja cię kręcę, dobrze się ukrył.
Ale.
Ale tak popatrzałem, odszedłem, ale mówię, a jeszcze raz
No, szukam.
Niewiarygodne.
spoglądnę i faktycznie był tam.
To co, ostatnia runda?
Tak, tak.
Chyba tak, nie ma
No,
No, ostatnia
wyjścia.
final round.
runda.
Dobra, czas na final round, tak, mówisz?
Final round.
No i co by tu zrobić?
Ej, ale, ej.
Final run.
Final round.
Czy wy...
Ej, ale ja chcę kogoś spotkać, pomocy, jestem samotny.
Ej. Hmm.
Gdzie jesteś?
Spotkajmy się.
E. O kurde.
Yy, w, du, da, a gdzie wy
Nie znajdziecie mnie.
Ach, tam
jesteście?
Yy,
A.
jesteś!
aha.
Aha!
Szybko do mnie, Max!
Czemu zamykasz drzwi za sobą, Max? Halo!
Aha!
O kurde.
Myślę, że ja wiem, gdzie ty jesteś.
Dobra.
O kurde.
<laughs>
Dobra. Uuu, Plaga, cześć.
Ale się teraz będzie działo.
I witam pana
Już
Eee,
Admirosa.
szukasz?
co? Już?
To...
Ale szybko was złapał.
Nie, no ja to nawet nie zdążyłem się schować.
Ja cię
Okej, ja
Ja też nie.
kręcę.
tu, ja tu gówno.
Dobrze, że widziałem tu jakiegoś pieseła, może go uda mi się
O!
Hmm.
złapać.
Pan piesełek.
Uciekaj, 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 uciekaj. Dobrze.
Widzę. Tak, muszę go wziąć na węch. Sniff, sniff.
Ty gdzie ja kurna jestem, ej?
Sniff, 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 sniff.
A gdzie jesteś?
Nie wiem.
Wyniuchać?
Sniff, sniff.
Nic nie widzę.
Oho.
Niuchać chcesz? Niuchać? Mówisz?
Sniff, sniff,
Ale powiem szczerze, ale...
Do przodu,
sniff, sniff.
ale...
Max. Max, do przodu musisz iść.
Ojej, ojej.
Sniff, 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 sniff.
Kurde, co ty robisz?
Ojej, ojej, ojej.
Panie Admirosie.
Aaaa! Jak ja się tu znalazłem?
Sniff, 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 sniff.
Jak ja się tu
No ładnie.
Ej, czuję Bladiego.
znalazłem?
Czuję go na odległość.
O Jezus.
Flotar, flotar, czekaj, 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 czekaj.
Dobra.
Hm.
Nie mogłem tam być.
No to...
Zdradzę ci, gdzie oni są, zdradzę ci, gdzie oni są.
Okej.
Cześć.
To wypro wyprowadź mnie tylko stąd.
Poczekaj, stop! Stop!
Poczekaj.
Stop!
Okay.
No jaki stop?
Stop!
Łap go,
Tu jest
Jak ja...
Paweł!
Bloody, zobacz, tu jest Bloody.
Łap go!
Stop!
<laughs>
Tu jest
Stop,
A tu jest Max.
Bloody.
stop, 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 stop!
Czekaj, jeszcze znajdę kogoś.
Dogadajmy się. Dogadaj.
Aaaa!
Jeszcze znajdę kogoś, poczekaj.
Stop, stop, stop! Stop, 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 stop!
No co go tutaj?
Nie, tutaj nie ma.
Ty, gdzie jest Max?
Poczekaj, no jestem tu, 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 tu
Poczekaj, zrobię, robię barykadę.
Ej, telefon mam, telefon mam, przykro mi, zaraz wracam.
jestem. Szukam. Ja, ty, ja też mam. Ja też mam telefon i się nie chwalę.
No, chodź tu, chodź tu, pieseł, chodź tu.
Poczekaj, zabarykadowałem się, teraz mnie już nie znajdziesz.
A no czemu mnie łapaliście?
Unik!
Chciałem zdradzić wam, gdzie oni są.
Unik, siedem uników!
Łap go!
Kurde.
Wow!
<laughs>
No.
Szybko poszło.
Yeah!
No dobra, i tym akcentem kończymy.
Tak. Dobra.
Elo, elo.
Dziękujemy.
Yo, yo!
Nara. Zapłaciłem tyle kasy za taki kurna tutaj all inclusive y, czasy i Ej.
No co, nie podoba ci się?
Jakiś pies mnie obsługuje za ladą. Co to ma być w ogóle? W okularach jeszcze. Co to ma być?
Proszę pana. To pan nie czujesz.
Patrz, patrz, tam jeden pies obsługuje przy ladzie, a drugi na ciebie. A drugi pies się ogląda.
A drugi pies wącha mi tyłek, cholera.